W celu zregenerowania katalizatora lub filtra cząstek stałych przyjedź do naszej firmy swoim pojazdem. Możesz również przysłać do nas zdemontowaną część. Proces regeneracji zaczynamy od diagnostyki i oględzin. W kolejnym etapie rozcinamy obudowę filtra lub katalizatora oraz wyjmujemy znajdujące się w środku wkłady ceramiczne lub metalowe. Następnie przygotowujemy nowe wkłady do montażu. Oklejamy je specjalną matą i umieszczamy w obudowie. Po wymianie wkładów obudowa jest spawana. Dodatkowo oczyszczamy ją i malujemy, nadając jej fabryczny wygląd. Ostatnim elementem regeneracji jest spakowanie filtra lub katalizatora i odesłanie do klienta lub jego ponowny montaż w pojeździe. Kolejnym krokiem jest wykonanie adaptacji komputerowej. Prezentowana metoda regeneracji jest dosłownie na medal. Otrzymaliśmy go na targach Ecotech w Kielcach. Metoda ta została również produktem roku magazynu Auto Expert.